Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, gdzie znaleźć firmę, która Państwu pomoże sporządzić świadectwo charakterystyki energetycznej. Mamy w Polsce różne sposoby reklamowania się przez przedsiębiorców. Co do zasady, jeśli Państwo wejdziecie na O L X-a, jeśli wejdziecie na Allegro, jeśli wejdziecie na jakikolwiek inny portal z ogłoszeniami, zapewne znajdziecie tam firmy, które oferują Państwu sporządzenie świadectwa charakterystyki energetycznej. My, czyli Pewny Lokal, jesteśmy firmą ogólnopolską. Wychodzimy z założenia, że nasz brand i nasza marka jest na tyle rozpoznawalna, że nie ma sensu ogłaszać się na, na takich małych portalach, może nie małych, ale na portalach ogłoszeniowych. My po prostu bazujemy na tym, że staramy się przygotowywać dla Państwa ciekawe treści, dużo artykułów, reklamujemy się bezpośrednio w wyszukiwarce Google. Też w momencie, gdy Państwo wpiszecie po prostu świadectwo energetyczne w wyszukiwarkę, jest duża szansa, że wyskoczą Państwu nasze reklamy czy nasze strony internetowe. Dużo też mamy klientów z polecenia, nie narzekamy na brak tych klientów, więc nas akurat na Allegro, na O L X-ie nie ma, natomiast gdy tylko wpiszecie Państwo w wyszukiwarkę frazę świadectwo energetyczne Pewny Lokal, no to nie będzie większego problemu, żeby wejść na naszą stronę. Tam mamy odpowiedni formularz zamówieniowy. Zwykle chcemy z Państwem chwilę przynajmniej porozmawiać przez telefon, dowiedzieć się, o jaką nieruchomość chodzi, przedstawić ofertę. Potem już można świadectwo opłacić online przez przelewy dwadzieścia cztery. Wysyłamy Państwu odpowiedni formularz. Państwo nam opisujecie krótko nieruchomość, zwykle jeszcze audytor do Państwa dzwoni, doprecyzowuje informacje o danej nieruchomości i tak naprawdę od momentu chęci wykupienia świadectwa do momentu dostarczenia Państwu takiego świadectwa na maila zwykle mija kilka dni roboczych, dwa, trzy, cztery dni robocze. Dziękuję bardzo i miłego dnia.